Witajcie kochani, kończymy buty z przezroczystym materiałem. Na naprawdę bardzo ładnej podeszwie i na świeżutkim kopycie zaledwie z 10 lutego. A zatem przybijamy materiał, z którego wytniemy pod podeszwę. Jeden gwóźdź na pięcie oraz jeden z przodu. Dzisiaj dla odmiany będziemy wycinać gnypem szewskim. No powiem wam, że to była najtrudniejsza rzecz, jakiej tata uczył mnie przez bardzo długo. Ostrzenia noża naprawdę nie jest to prosta sprawa. No można go łatwo stępić i wcale nie naostrzyć. Dlatego bardzo ważny jest tutaj kąt nachylenia przy pocieraniu właśnie noża o osełkę. Pamiętam, wiele razy się na niego złościłem, mówiłem, już jest dobry, a on mówił, tak, chcesz to miśkować? No, takie to były historie. Dorabiamy zakładkę. Zrobię ją tutaj naprawdę bardzo dokładnie, żeby górą odstąpić troszeczkę miejsca, bo górą mamy gąbkę i jeżeli zakładka nam najdzie na gąbkę, to byłoby niewygodnie, a tak będziemy poniżej gąbki. Teraz zabieram się za ścienienie brzegów tej zakładki, ażeby było łagodne przejście i żeby nic nie uwierało. Następnie muszę dorobić szpica. Szpic, czyli usztywnienie przedniej części. Z racji tej, że mamy zaszyty tutaj ten przezroczysty materiał, musi być dokładnie. Proszę bardzo. Tak, zawsze genialny, a idealny, a muszę być. No muszę, kochani, nie ma wyjścia. Robienie butów wymaga precyzji. Także zakasać rękawy i zabieramy się za najważniejszą rzecz, czyli ćwiekowanie. O kurde, nie mam gwoździ. A, już są. A zatem zaczynamy ćwiekować. Pierwszy, centralny gwóźdź i dwa boczne. Trzy gwoździe, taka podstawa, a następnie fałd obok fałdu. Zbieramy się tutaj jak najciaśniej, ale jak widzicie bardzo dużo tych fałdów. Dlaczego? Bo kopyto ma spore przejście, jest dosyć pionowo. Przy okazji, kochani, serdecznie i gorąco zapraszam Was na kanał na YouTubie, który otworzyłem. Zapraszam również do zobaczenia innych filmów. Tam będziecie mogli dowiedzieć się o tym, jak samemu zrobić na przykład klapki. A tak w ogóle dajcie znać, kochani, co myślicie o pracy projektanta, szewca. Jak Wam się to podoba? Nigdy Was w sumie o to nie pytałem. Czasami pisaliście w komentarzu, także czekam na Wasze komentarze. Ale młotek goni, słuchajcie, na tym przyspieszeniu, prawda? Zasuwa niesamowicie. Dobrze, przechodzimy do dobijania. Przy okazji, słuchajcie, sam zauważyłem, zobaczcie na moją dłoń. Tutaj już na podwójnym zwolnieniu, co się dzieje z palcami, kiedy gwóźdź jest w nieodpowiednim ułożeniu. Pyk, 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 niczym Zeb McCain ze starych westernów. Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował się bardziej jeszcze.
Po dobiciu przodu przechodzimy do pięty. Piętę tutaj trzymam sobie na bolku. Bolek to takie urządzonko. Jedziemy tutaj po kolei, fałd za fałdem. Najpierw jedna strona, oklepujemy, młotek cały czas chodzi, druga strona, naciągamy, ładnie równamy i znowuż oklepujemy. Także, kochani, etap ćwiekowania za nami. No cóż, można zrobić przerwę. Także skoczę na chwileczkę na narty, następnie zjadę na góralskim ślizgu, wypiję pyszne cappuccino, no i czas powrotu, bo przed nami kolejny etap. Po ćwiekowaniu im dłużej buty stoją na kopytach, tym lepiej, czasami nawet kilka dni, ale jeżeli nie mamy czasu, to już po kilku godzinach możemy delikatnie zacząć ścinać fałdy, wlepiać wypełnienie, a następnie będziemy przechodzić do drasania. Drasanie, czyli po pierwsze równanie tutaj tej dolnej części, ażeby wygodnie, dobrze się w butach chodziło. Następnie ścieramy tutaj kanty, no i w zależności od podeszwy, tak wysoko, jak wysoko będzie potrzeba, ścieramy lico ze skóry. No, po mojej dłoni widać, że święta Wielkiej Nocy już blisko, wygląda jak kurczak. Mały kurczaczek. Cóż, kończymy, kochani. W międzyczasie chciałbym zaprosić Was i polecić Wam mój kanał na YouTubie, który otworzyłem bardzo niedawno, oraz oczywiście Instagram, na którym możecie zadawać pytania. Także cóż, fajnie i w kontakcie.